Panda, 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 panda.
Cześć, może Keri i w tym filmiku chciałem wam podziękować z okazji 400 subskrypcji na moim kanale. Tak właśnie około 2 godziny temu wybiło mi 400 subskrypcji. Jestem z tego powodu mega ucieszony, ponieważ jest to dla mnie duże osiągnięcie, bo nigdy wcześniej nie miałem aż tylu subskrypcji na moim kanale. I naprawdę cieszę się z tego, że jest was już 400. Czyli że 400 osób kliknęło w subskrybuj, w ten znaczek subskrybuj, czerwony magiczny przycisk, jak to dużo osób mówi. Wiem, że jest tu pewnie trochę multikont, ale nieważne. Ważne, że jesteście i że nie opuszczacie mojego kanału. Wiem, że jest was, nie jest was 400, bo gdyby było was 400, to by było was na live na pewno więcej i by było o wiele więcej łapek w górę, ale na oko tak was jest około 40, 30, około, no coś około 40, więc ja jestem z tego mega dumny, bo nigdy wcześniej nie miałem takiej widowni, a dla mnie to jest naprawdę duże osiągnięcie. I z tego powodu, że wybiło mi 400 subskrypcji, mam dla was giveawaya. Ale to nie jest taki zwykły giveaway, ponieważ to jest giveaway tak jakby z dwoma opcjami. Możecie sobie wejść w ankietę i tam w ankiecie, oczywiście ankieta jest w opisie, w ankiecie są tak jakby dwie opcje. Jedna opcja jest taka, że wybieracie sobie jednego skina do 10 euro i wam go rozdaję. Po prostu głosujecie albo na skina, albo na PaySafeCarda za 50 zł. I ja to wybieram, dajmy jak będzie skin na 10 euro, to potem wybieracie sobie jakiegoś skina i ja wam go rozdaję. A jeżeli wybierzecie PaySafeCarda 50 zł, czyli 10 euro, bo 50 zł to jest 10 euro, to będziecie mogli sobie kupić na przykład grę, będziecie mogli sobie kupić na przykład jakiegoś skina, jakiego wy wolicie, więc to jest tak jakby do wyboru, do koloru, jak wybierzecie PaySafeCarda, a jak wybierzecie już skina, no to po prostu skina wybierzecie sobie, po prostu ja wylosuję tego, który chce wygrać, mówi mi skina i ja mu go daję, nie? No, a więc oczywiście, jeżeli chcecie zagłosować, to wbijajcie w ankietę, jest w opisie. I co? To już było chyba na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za te 400 subskrypcji, dziękuję wam za oglądanie tego tak jakby specjala na 400 subskrypcji. Na 450 subskrypcji będzie pokazanie mojej twarzy, no, czy mogę tak powiedzieć, pokaz mojej twarzy, czy jakoś tak. I będzie Road My Room Bro, czyli po prostu będę chodził po moim pokoju, będę mówił, tutaj mam taki monitor, nie że się chwalić, ale dużo osób, w sensie nie pod tym względem, że chcę się pochwalić, tylko dużo osób się pyta, jaka myszka, jaki procesor, jaka karta graficzna, jaki monitor i jakie tam różne rzeczy, tak jakby specyfikacje. Dlatego chcę was zaspokoić i pokazać wam, jak to ogólnie wygląda z mojej perspektywy, bo wy tak naprawdę tylko widzicie monitor, w sensie tak jakby tylko ekran gry i gram, gadam. No i tak naprawdę nic nie wiecie, czego używam do tego, jakiego sprzętu mam, więc Wbijamy 450 subskrypcji i od razu publikuję wam jakby też special, tylko że na 450 subskrypcji, czyli Round My Room, czyli no, że oprowadzenie po pokoju. I co? To już było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do teraz. I co? Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za to 400 subskrypcji, bo to jest dla mnie duże osiągnięcie bez kitu. I co? Żegnam się z wami. Eldo!
Panda, panda, panda. Panda, panda, panda.